Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj w porankach z angielskim poświątecznych porozmawiamy o jednym ciekawym pomyśle, który pomoże Wam w tym, żeby język angielski był lekki i przyjemny. Mam nadzieję, że tak się właśnie czujecie. Dzisiaj poranki w innym dniu, no bo przecież był poranek wielkanocny w poniedziałek, ale już w następnym tygodniu spotykamy się w poniedziałek około godziny 8:15. A dzisiaj mam dla Was pewien pomysł, który chciałabym bardzo, żebyście przetestowały i dały znać, co o nim myślicie. Najlepiej byłoby, gdyby ten pomysł testować przez kilka dni. Proponuję od poniedziałku do piątku, czyli taką próbę 5 dni do przetestowania tego pomysłu, który naprawdę nie zajmie Wam więcej niż minutę, czyli 60 sekund dla Waszego lepszego i piękniejszego języka angielskiego, czyli w tygodniu 5 minut to jest naprawdę bardzo dobra opcja. I co mam na myśli? Tutaj widzicie takie zdjęcie takiej jakby żarówki, chmurki, bo to jest pewien pomysł. Zawsze w języku angielskim chcę Was zachęcić do tego, żebyście szukały nowych pomysłów, żeby testować różne rozwiązania, żeby je zmieniać, żeby je modyfikować, żeby różne rzeczy gdzieś tam starać się dopasowywać do siebie. I ten pomysł też także możecie robić. Co mam na myśli? Ta żarówka jest symbolem tego, co możecie zrobić od rana dla swojego języka angielskiego. Dlatego tutaj to tło, które widzicie, jest takie ciemne, no bo noc zazwyczaj śpimy, oczy mamy zamknięte, czyli jest ciemność i potem żarówka się nam zapala, czyli tak jakby zaczynamy, budzimy się do życia i możemy zrobić coś nowego od rana. Co mam na myśli? Prosty pomysł. Mam na myśli pomysł, który nazywa się 4 zdania z rana. 4 zdania z rana. I to jest coś świetnego, co też przetestowałam z wieloma osobami, z którymi współpracuję na sesjach językowych online. I jest to tak proste, ale jednocześnie w swojej prostocie świetne, że dużo osób sobie myśli, jeju, czy to w ogóle ma sens, skoro to jest takie proste. Na czym to polega? Polega to na tym, że tam, gdzie wstaniecie, czy tam, gdzie będziecie, z rana zaczynacie sobie od 4 zdań z języka angielskiego. I teraz, jeżeli na przykład macie fajne lustro w łazience i rano macie trochę czasu, powtarzam, nie więcej niż minuta, to możecie sobie przykleić karteczkę na przykład na lustrze w łazience z tym przypomnieniem 4 zdania z rana i jakąś tam narysować sobie symbol angielski, żeby pamiętać. I wtedy zaczynacie te 4 jakieś zdania w języku angielskim, ale uwaga, zawsze, zawsze na głos. Albo jak na przykład jedziecie do pracy autem, to możecie sobie na kierownicy nakleić też taką karteczkę, czy na desce rozdzielczej, tak żeby ona nie przeszkadzała podczas jazdy i nie rozpraszała też, że 4 zdania z rana. Albo na lodówce możecie sobie to przyczepić. Albo jeżeli na przykład macie swój ulubiony kubek z jakąś do kawy czy do herbaty porannej, też sobie tam możecie przyczepić.
Albo na przykład przy wejściu do domu w przedpokoju, albo nawet na drzwiach. No raczej jak macie zwierzęta, to też można by było tak dla śmiechu, tak jak w reklamie kiedyś Allegro przyczepić na kocie czy na psie, ale to tak w ramach humorystyczności, bo nie polecam jednak, bo to jest zwierzę, także nie sądzę, że ta karteczka będzie się trzymać. Ale o co chodzi? 4 zdania z rana, czyli o czym mówicie? Bo możecie zapytać, dobrze Ewa, fajny pomysł, a o czym mam mówić? Najogólniej mówiąc, możecie mówić o czymkolwiek chcecie. Możecie mówić sobie jakieś 4 zdania związane z afirmacjami dotyczącymi języka angielskiego, czyli pozytywnymi rzeczami o języku angielskim. Tutaj też podczepię Wam film dotyczący afirmacji w języku angielskim, który nagrałam, jest wersja jedna i druga wersja na YouTube, także będziecie sobie mogły posłuchać i przekonać się, co mam na myśli. I takie coś możecie zrobić w języku angielskim, jeżeli jesteście oczywiście bardziej zaawansowany w angielskim, ale wystarczą 4 proste zdania, na przykład ja bym mogła powiedzieć It's going to be a nice day. To by było pierwsze, że to ten dzień będzie dobry. I will buy bread today. Kupię dzisiaj chleb na przykład. After my work I will read some book. Przeczytam książkę i na przykład today I'm having a birthday party. No i mam urodziny, przyjęcie urodzinowe. Coś takiego, 4 zdania. To mogą być zdania na przykład z różnych kategorii. Potem możecie sobie kategorie do tych zdań wymyśleć. Na przykład możecie, jak już macie taki rozruch, to sobie wymyślacie na przykład 4 zdania w kategorii związanej na przykład z robieniem zakupów. 4 zdania w kategorii związanej z na przykład książkami, z filmami, z domem, z dziećmi, z kwiatami, z firankami, z czym chcecie. O to chodzi, żeby to były 4 zdania z rana. Oczywiście ten pomysł możecie potem modyfikować, to mogą być 4 pytania do siebie, 4 zaprzeczenia, ale jeżeli zaczniecie już i to będą jakieś 4 rzeczy, 4 zdania, to są najprostsze, 4 zdania i zaczniecie to rano, to to nie zajmuje Wam dużo czasu, macie już takie poczucie, że coś się zaczęło dobrego z językiem angielskim i wtedy pod koniec całego dnia, nawet jak czegoś tam dalej już nie zdążycie zrobić, to i tak już będziecie wiedziały, że coś dobrego zrobiłyście, że zrobiłyście ten mały kroczek językowy, żeby wasz angielski był lekki i przyjemny. Napiszcie mi, co myślicie o tym pomyśle, 4 zdania z rana i jeżeli macie ochotę, napiszcie 4 zdania tutaj, żebym mogła się przekonać, jakie są wasze przykładowe 4 zdania z rana, żeby także rzucić okiem na wasze pomysły. Pamiętajcie, żeby te rzeczy testować, dopasowywać, wymyślić sobie, w którym miejscu ta karteczka przypominająca, czy na przykład w telefonie też może być przypomnienie, albo na mailu, co tylko chcecie. Najważniejsze, żeby to działało. I podzielcie się tym pomysłem 4 zdania z rana z jakimiś osobami, którymi myślicie, że może ten pomysł pomóc dla coraz lepszego i piękniejszego języka angielskiego. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Zapraszam także do słuchania podcastu Więcej niż język angielski. Tam pojawił się nowy odcinek. Jeżeli chcecie zobaczyć także moje karty czasowe, to zapraszam Was do odwiedzenia sklep.ewaostarek.pl i tam możecie się przekonać albo zainspirować kartami czasowymi, żeby takie też na przykład sobie kupić, albo też zrobić samemu. I co jeszcze? Jak macie jakieś pytania czy wątpliwości, to proszę dajcie mi znać. A my słyszymy się, widzimy w kolejnych porankach z angielskim w następny poniedziałek około 8:15. Trzymajcie się ciepło. Cześć! Cio, misiu.